A Jarek mu powiedział, o nie, nie, ty siadaj kieruj, ja się przejadę.
<laughs> Powodzenia na trasie. Nie. Gdzie jeszcze jeden nasz? Hej!
Tak lata sport, no i co? No pewnie, dawaj.
Cześć!
Dawaj, dawaj, bierz rower już. No co?
No pomożesz przy wnuczkach przynajmniej. Hej! Patrz, Mikołaj z Fabianem. Tak, brawo! Brawo, chłopaki!
Mikuś, dałeś radę? Ale super! I medale macie?
Medale dostali ci, co przyjechali.
Piąteczka. Siemanko. Mocno, o tak. Piąteczka, piąteczka.
O, tata za wami!
O, to daleko.
Na koniec ruszyli. Na koniec. Pick-upem jeszcze chyba trzema takimi
Jak tam żabcia? Jesteś, chłopaki przyjechali, wiesz, no ty wali. Jak ja rowerem.
Brawo, Marcel! Brawo! Super!